Ulica Tysiąclecia przejdzie kompleksową przebudowę. Prezydent Andrzej Nowakowski oraz przedstawiciele Wodociągów Płockich i Miejskiego Zarządu Dróg podpisali już umowę z wykonawcą. Robotnicy wejdą na plac budowy zaraz po długim weekendzie majowym. W pierwszej kolejności prace będą prowadzone na odcinku od Łukasiewicza do skrzyżowania z Rembielińskiego. Zajęty będzie południowy pas jezdni. Ruch po pasie północnym ma odbywać się bez większych zmian, ale będzie dozwolony tylko dla mieszkańców. Autobusy komunikacji miejskiej pojadą objazdami. Przed rozpoczęciem remontu Tysiąclecia należało przeprowadzić kanalizację deszczową od Alei Kobylińskiego przez Aleję Pawła Nowaka. Ten etap jest już zakończony. Aleja Pawła Nowaka ma teraz nową nawierzchnię, wykonaną z takich samych materiałów, jakie zostały użyte przy budowie Alei Roguckiego. Dzięki temu udało się zachować jednolity charakter obu deptaków. W maju w Alei Nowaka pojawią się jeszcze ławki, kosze na śmieci i stojaki na rowery. Posadzone będą także nowe rośliny. Kapitalny sklep przy ulicy Tumskiej świętował swoje pierwsze urodziny. To wyjątkowe miejsce założone przez Stowarzyszenie Kapitał Ludzki. Sprzedawane towary to rzeczy przyniesione przez darczyńców, pracownicy nie pobierają wynagrodzenia, a zysk jest przeznaczany na pomoc potrzebującym.
W tym sklepie wszystko jest kapitalne. Jest kapitalny pomysł, są kapitalni ludzie, bo to chyba najważniejsze, którzy dzielą się swoim czasem, energią, pomysłami, dobrem, które mają z innymi, a tych ludzi, jak się okazuje, jest kapitalnie dużo.
Na urodzinach były życzenia, ogromny tort, a także pokaz mody i licytacja zaprezentowanych zestawów ubrań. Dochód, rzecz jasna, będzie przeznaczony na cele charytatywne.
Kiedy otwieraliśmy ten sklep rok temu, myśleliśmy o tym i wierzyliśmy w to bardzo, bardzo mocno, że ten sklep będzie takim miejscem dobrym. Dobrym miejscem, w którym każdy będzie mógł realizować potrzebę swojego czynienia dobra. Tej właśnie dobroczynności i pomagania ludziom. I się udało.